Kobietki. I nasza bluzka Leisi, już przypominam Wam wszystkie wymiary, 140 biust i biodra, długość całkowita 70, tu w bicepsie macie aż 50 cm obwodu, piękna kawa, ona jest tak tutaj, ma troszkę jaśniejsze podbicie, dzięki czemu wygląda po prostu spektakularnie. X3247 kawa, zapraszam Was, cena 95 zł, więc cenę macie czy super. Kawa i uwaga, prezentuję, moje drogie panie, wszystkie kolory. Przepiękny beż, X3247 beż, piękna czarna, no tutaj będziemy szalały Andrzejki, Mikołajki, randki, czerwona, obłędna na święta, to jest coś pięknego, czerwona. Kobieteńki moje kochane, puder, no puder to jest zawsze bestseller, także jeszcze mamy dostępny sobie, wrzucajcie do koszyka. Nasza piękna kawa X3247 i dalej dopisujecie swój kolor, tak? Ostatnie egzemplarze koloru biała i jedna też z takich naprawdę pięknych to jest bordo. Zapraszam dziewczyny. Beż, czarna, czerwona, puder, kawa, biała, bordo. Wybierajcie swoją. Z tyłu ma taką kokardeczkę do zawiązywania, więc łatwo się ją zakłada, mimo że widzicie, że to jest taka ćwierć stójeczka, ale bardzo wygodnie się zakłada, można ją sobie wygodnie wiązać, bo jest długi troczek, także zapraszam.